Tylko na The Expert. Jak zbudować swoją markę osobistą w inżynierii? Napisał do mnie dzisiaj na Messengerze Christian. Od jakiegoś czasu obserwuje mnie na YouTubie. Ostatnio miał dylemat, szuka pracy. Rzucił okiem na moje nagranie o tym, jak przygotować C V i portfolio. Tutaj w rogu macie odnośnik. I poprosił mnie o radę. No, przegadaliśmy z czterdzieści minut. I w trakcie rozmowy z nim zrozumiałem, że chyba jednak dobrze, jeżeli pewne myśli, które przekazałem mu w trakcie tej rozmowy, również opublikuję. Zacznę od tego, że wysłał C V. No, robił to przez jakiś portal i tam miał zwrotną informację o tym, ilu innych ludzi z dużo wyższym doświadczeniem wysłało C V. No i się trochę podłamał, bo stwierdził, że jeżeli on pracuje w danej branży tylko cztery lata, no to wiadomo, że pracodawca będzie chciał, nie patrząc na jego umiejętności, nie porównując jego umiejętności z tymi innymi kandydatami. No i wiadomo, że skoro tak jest, to pracodawca potencjalnie, rozpatrując jego kandydaturę i ewentualnie innych osób z kilkunastoletnim doświadczeniem tej samej branży, no to raczej nie będą chcieli z nim rozmawiać. Nawet jeżeli będą chcieli z nim rozmawiać, no to nie ma tutaj za bardzo mowy o podobnym wynagrodzeniu. On się czuje bardzo kompetentny. Robi studia magisterskie, które za chwilę będzie przedłużał na doktoranckie w bardzo ciekawym temacie. To wszystko jest powiązane z tym C V, które wysłał. Trochę był podłamany, że chyba nic z tego nie będzie, mimo że bardzo by chciał. Zadałem mu pytanie. Słuchaj, no wiesz, oglądasz mój kanał, no to wiesz, że przez sześć lat projektowałem silniki dla Jaguara. Okej, ale jak to się stało, że ja tam wylądowałem? Jak to się stało, że ja dostałem pracę w tym Jaguarze na silniku? Zapytałem go, jak myślisz, ile C V wysłałem, żeby znaleźć pracę właśnie w Wielkiej Brytanii? Strzelił czterdzieści. Trochę się zdziwiłem, jak mu to wyjaśniłem. Musiałem użyć kalkulatora. Robiłem to z takim założeniem. Chcę pracować w Wielkiej Brytanii. Mam już pewne doświadczenie. Miałem mniej więcej takie jak on teraz w tym momencie. Miałem około cztery lata, może pięć lat doświadczenia w zawodzie. Wtedy w czterech różnych firmach. W energetyce i trzy w automotive. No to stwierdziłem, że najłatwiej będzie aplikować do jakichś firm właśnie z tych dziedzin. Wyobraźcie sobie, że przyjąłem sobie strategię, że codziennie przez godzinę będę wysyłał C V do Wielkiej Brytanii. Tyle, ile uda mi się w godzinę wysłać. Wchodziłem codziennie o godzinie osiemnastej, między osiemnastą a dziewiętnastą do internetu. Przegrzebywałem angielskie strony właśnie różnych pośredników pracy, różnych ofert, różnych portali, gdzie znajdowałem jakiekolwiek pasujące do mojego profilu ogłoszenia i wysyłałem Mniej więcej między dwadzieścia a czterdzieści, może między dwadzieścia a trzydzieści, ale średnio około dwudziestu pięciu do trzydziestu C V dziennie. I robiłem to przez osiem miesięcy. Przez osiem miesięcy nie było żadnego odzewu. Poświęciłem na to około dwieście pięćdziesiąt roboczo godzin i nic. Dalej wysyłałem. Nagle pewnego dnia zadzwonił do mnie na normalny polski telefon, który podawałem w tym C V, Anglik, pośrednik, i powiedział, że ma jednego z menadżerów z Jaguara zainteresowanego rozmową ze mną. Powiedział, że chodzi o pracę przy zawieszeniu w samochodach. Okej, w porządku. Umówiliśmy się tam na konkretny dzień na rozmowę właśnie przez telefon z tym menadżerem. Trwała pół godziny. Porozmawialiśmy o tym, gdzie pracowałem, co robiłem, co mniej więcej, na czym mniej więcej polega moja praca. Trwało to, nie wiem, dwadzieścia kilka minut. Następnego dnia ten sam pośrednik powiedział, że jeszcze jeden menadżer z innego działu chciał ze mną rozmawiać odnośnie projektowania silników. Okej. Znowu się umówiłem, znowu porozmawiałem. No to już była trochę dłuższa, trzydzieści kilka minut rozmowa. Jeszcze dodatkowo mnie przepytał, czym się różni praca silnika diesla od pracy silnika benzynowego. I tak mniej więcej, żebym mu wytłumaczył, na czym polega praca silnika spalinowego w ogóle. Następnego dnia, czyli w sumie trzy dni po tej pierwszej rozmowie, dzwoni ten angielski pośrednik i mówi: obie oferty wpadły, oboje cię chcą, wybierasz sobie, czy chcesz pracować w tej i tej lokalizacji przy zawieszeniu, albo w tej i tej lokalizacji przy silniku. Daj mi odpowiedź do jutra, ja im prześlę twoją odpowiedź i załatwiamy dalej. Tak to wyglądało. Nagle wpadły w ciągu jednego tygodnia dwie oferty, a przez osiem miesięcy nie było nic, ani jednego telefonu. Kilka razy przychodziły czasami jakieś maile, coś tam dopytywali, czy jestem w Anglii, czy mam pozwolenie na pracę. Tłumaczyłem, że przecież Anglia jest w Unii Europejskiej, no to zgodnie z zasadami działania Unii Europejskiej wtedy jak najbardziej mogę w każdej chwili przyjechać i pracować. Kręcili nosem, nie odzwali się więcej, a ten jeden wziął i ogarnął.
Notabene w tle widzicie składanie prototypu w wersji M jeden dla silnika H J dwadzieścia jeden czterocylindrowego benzynowego. Zadziwiające, że ktoś nagrał tyle ujęć montażu prototypu.
Dlaczego to wszystko tłumaczę? Przede wszystkim dlatego, że jak szukacie pracy, to przede wszystkim należy być nieugiętym. Po prostu założyć sobie, gdzie chcesz pracować, przy czym chcesz pracować, co cię interesuje i tak długo szukać tej pracy, aż po prostu ona wpadnie. Prędzej czy później musi.
Wystarczyło, żebym się poddał po siedmiu miesiącach i trzech tygodniach i nie miałbym tej pracy.
Krystian się zastanawiał, o co chodzi z tym jego doświadczeniem, co najlepiej pokazać, co dobrze w tym portfolio umieścić. Dopytywał mnie o kwestie bardzo szczegółowo, tak naprawdę techniczne, czy myślał, żeby coś przygotować, czy to ma sens. Trochę nie rozumiał coś, czego chyba większość z Was nie rozumie.
Kiedy budujemy C V, kiedy budujemy portfolio, kiedy budujemy swoją ofertę jako pracownik, powinniśmy się przede wszystkim posługiwać marketingiem. Nie, nie kłamać, mówić prawdę, pisać prawdę, bo potem musimy się z tego obronić. Ale o tym powiem trochę dalej. Chodzi o to, że wasze C V będą najprawdopodobniej w większości firm czytały trzy osoby. Pani z Human Resources, która dla nas technicznych jest największym koszmarem, twój przyszły przełożony i jakaś osoba, która decyduje, przyklepuje potem już na końcu zatrudnienie i zgadza się na dane warunki. Po prostu odpowiedzialna za finanse, za ostateczne podjęcie decyzji o zatrudnieniu. I teraz tak, na pierwszym etapie wasze dokumenty trafiają do tej pani z H R. Ona nie jest techniczna. Ona ma tam już jakieś doświadczenie w tym, jak pozyskiwać fajnych chłopaków czy inteligentne dziewczyny, żeby w firmie sobie tutaj radziły, żeby to wszystko działało, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ale przede wszystkim ona dostaje od was suchy dokument, który kiedy zobaczy, to macie szansę się przebić. W tym moim drugim nagraniu, do którego na początku wrzuciłem link, dam go też w opisie, tłumaczę dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi, dlatego bez sensu, żebym się powtarzał. Chciałem tylko zauważyć, że to portfolio nie zawsze musi być właśnie portfolio. Może być też marką osobistą. Może powinniśmy zacząć myśleć o tym, żeby budować w internecie w jakiś delikatny sposób swoją markę osobistą. Jak patrzycie na mój kanał, jak patrzycie na moje szkolenia, jak patrzycie na to, co już w tym internecie umieszczam od mniej więcej półtorej roku, no to każdy z Was wyrabia sobie na mój temat jakąś opinię, taką czy inną, ale w jakiś sposób ta marka osobista już się generuje. Już generuje bezpośrednie zyski, ponieważ naprawdę najwięcej ciekawych zleceń, najwięcej ciekawych tematów, na których zarabiam, mam właśnie dzięki temu, że istnieję w internecie. Mam dzięki temu, że właśnie zacząłem budować tą markę osobistą. I tutaj każdy z Was powinien się zastanowić, czy to nie jest przypadkiem dobra droga. Oczywiście ja mam jakieś tam predyspozycje, uwarunkowania mentalne, które sprawiają, że ja nie mam problemu z mediami, ja nie mam problemu z występowaniem, z prowadzeniem rozmów właśnie przez internet, publikowaniem tego. Każdy z nas jest inny, ale może większość z Was, albo nawet każdy z Was jest w stanie sobie znaleźć jakąś niszę, gdzie może się zaprezentować w taki sposób, żeby na siebie zwrócić uwagę. Po tym, jak już ta pani z H R Przebrnie przez wasze dokumenty, które zostaną do niej przesłane i stwierdzi, o, on, ona jest interesujący, interesująca. Przesyła do waszego przyszłego przełożonego bądź przełożonej. I ta osoba znowu patrzy w to C V, ale już zupełnie w inny sposób. Zupełnie innymi oczami patrzy na inne rzeczy. I wtedy kwestie merytoryczne już są dość istotne. Ale to może nie chodzi tyle o kwestie merytoryczne. To chodzi o to, czy to, co jest tam napisane, skusi tego człowieka na to, żeby poświęcić jego godzinę czasu w tym następnym czy jeszcze następnym tygodniu, aby spędzić z tobą właśnie na rozmowę o pracy. Czy to, na co on patrzy, ma potencjał? Czy to, na co on patrzy, może być tym, czego on potrzebuje? Tu może posłużę się takim moim ulubionym porównaniem. Masz łazienkę, potrzebujesz położyć płytki, potrzebujesz położyć kafelki. Bierzesz jakiegoś człowieka z rynku. Fajnie, jeżeli jest z polecenia. Dlatego też dla pracodawcy fajne jest to, jeżeli dostanie pracownika z polecenia. Ale okej, to jest tutaj nieistotne. Ważne jest to, że ten człowiek przychodzi, wykona tą pracę, położy ci te płytki, zrobi to szybko, sprawnie, weźmie takie pieniądze, jakie są na rynku, nie za duże, nie za małe. Nawet jeśli to będzie w tych górnych widełkach, no to jest dla ciebie akceptowalne, jak najbardziej, jest w porządku, tak długo, jak długo to będzie szybko, sprawnie i porządnie. Nie trzeba będzie po tej osobie poprawiać, wszystko będzie dobrze ogarnięte, zrobi to szybko, sprawnie, nie będzie marnowania czasu, będzie można to wrzucić w harmonogram innych prac, które masz w tym danym projekcie, w tym swoim wykończeniu domu. I ty jesteś dokładnie takim człowiekiem od kładzenia płytek. Ty wpadasz w projekt i masz w nim zrobić jakiś element po to, żeby ta cała instytucja projektu zadziałała, żeby to całe przedsięwzięcie się spięło. Dlatego najważniejsze dla pracodawcy jest to, żebyś przyszedł i ogarnął, czyli on szuka kogoś, kto dokładnie potrzebuje położyć płytki. Fajnie, jeżeli już wcześniej kładł takie płytki. Fajnie, jeżeli ma doświadczenie, że on to zrobił ileś tam razy i było dobrze. Dlatego szukają ludzi z doświadczeniem. I najczęściej też szukają z doświadczeniem w konkretnym programie, ponieważ ten program jest w firmie i zazwyczaj ten człowiek jest od razu w miarę efektywny, jeżeli ten program zna. Weryfikacja. Weryfikacja, weryfikacja jest prosta. Przychodzisz na rozmowę, odpalają ci program, dają ci jakąś potencjalnie prostą robotę, zazwyczaj coś, co można sprawdzić człowieka w paręnaście, parędziesiąt minut, żeby zobaczyć, czy on to po prostu ogarnia. On nawet tego nie musi całkowicie zrobić, ale widać, jak on się posługuje tym oprogramowaniem. Ja mam jeszcze kilka innych fach w ręku. W, w czasie studiów prowadziłem wulkanizację. Miałem taki okres w życiu, gdzie nie, nie miałem pracy, byłem już konstruktorem, akurat była to jesień i poszedłem po prostu na wulkanizację. Wszedłem na pierwszą lepszą wulkanizację i zapytałem się, czy nie potrzebują chłopaka na miesiąc, dwa do pracy, bo idzie sezon. A coś potrafisz?
No to dajcie mi koło, to wam pokażę. Dali mi, pokazałem. Okej, przyjdź do pracy jutro. I o to właśnie w tym chodzi. Masz ten swój fach w ręku i chodzi o to, żebyś potrafił go wykonać, żebyś potrafił tą pracę, która jest do zrobienia, zrobić. Ale jeszcze jedno. Krystian tam powiedział o różnych innych swoich umiejętnościach, które ma na całkiem wysokim poziomie, które potencjalnie też mogą być przydatne dla pracodawcy. Ale ja się go zapytałem, no słuchaj, dobrze, jak ten facet od tych płytek przyjdzie, położy te płytki, a ty się dowiedziałeś tam od kogoś, kto ci go polecał, że gościu jeszcze bez problemu robi biały montaż, a w sumie gościu to całkiem sobie sporo kasy zażyczył, to zapytałeś się go delikatnie, czy on ci przy okazji tak w gratisie jeszcze nie zamontowałby umywalki i prysznica. Facet stwierdził, no okej, no, wiele mi na tym czasu nie zleci, no okej, zamontuję ci. Będziesz miał gratisie, będą wszyscy zadowoleni. I właśnie tego samego by chciał pracodawca, żebyś ty jeszcze inne swoje umiejętności też w gratisie wykorzystywał. Pytanie, czy to jest dla ciebie najlepsze rozwiązanie? Ale to już jest kwestia bardzo indywidualna, kwestia asertywności, kwestia tego, żeby potrafić się sprzedać, żeby potrafić sprzedać swoje umiejętności i tego, jak się dogadać z kontrahentem. Ponieważ twój pracodawca to jest twój kontrahent. Ja to tłumaczyłem we wcześniejszym filmiku. Ja szukam kogoś, z kim współpracuję, a nie pracuję dla niego. I tak długo, jak my się dogadujemy na współpracę i każdy z tego ma win-win, no to jesteśmy zadowoleni. Kiedy ktoś się czuje wykorzystywany albo pracodawca czuje, że płaci za dużo za taką pracę, za którą nie warto jest tyle zapłacić, ponieważ rynek dyktuje ceny, albo kiedy ja czuję się wykorzystywany z jakichś tam względów, no to po prostu ta współpraca przestaje funkcjonować i się rozstajemy. Krystian spytał, czy myślałem o tym, żeby zaprosić jakiegoś influencera z branży, żeby właśnie na takim podcaście, na takich rozmowach kontrolowanych omówić temat, jak stworzyć markę osobistą, ale właśnie w ramach tego naszego wąskiego gardła inżynierii. Niestety nie znam kogoś takiego. Kilka osób, którzy na podobnym poziomie jak ja prowadzą takie małe, malutkie kanaliki, gdzieś tam tworzą jakąś swoją markę osobistą, już zaprosiłem. Jeżeli znacie kogoś, kogo uważacie, że warto by było do mnie zaprosić, że warto by było przedyskutować taki temat, to podeślijcie informacje w komentarzach, będę wdzięczny. Podsumowując, zawsze możesz znaleźć taką pracę, w której będziesz się czuł dobrze, tylko jedynym warunkiem jest to, żeby ją szukać i żeby ją szukać tak długo, aż się jej nie znajdzie. Ja aktualnie jestem bardzo zadowolony z tego, co robię, bardzo jestem zadowolony z tej współpracy, którą prowadzę z kilkoma firmami. Bardzo fajnie się dogadujemy i fajnie by było, żebyście wy też mogli mieć taką sytuację.
A w przeważającej kwestii zawdzięczam to właśnie temu, że pewnego dnia zdecydowałem się pojawić w internecie i budować w tymżeż właśnie internecie markę osobistą.
Uważam, że każdy z Was jest w stanie znaleźć jakąś niszę, w której może pokazać swoje umiejętności, może się zaprezentować z takiej strony, aby być zauważalnym na rynku pracy.
Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia.